Przez wiele miesięcy pracowaliśmy nad tą ustawą stanowiącą trzon pakietu cywilizacyjnego dotyczącego szkolnictwa wyższego w Polsce. To jest bardzo ważna ustawa, bo od tego, jaka będzie jakość kształcenia młodych ludzi, od tego, jak będzie wyglądało szkolnictwo w Polsce, zależy nasza przyszłość. Chcemy, żeby dzięki tej ustawie nasze szkoły, wyższe uczelnie awansowały w hierarchii. Na razie mamy dosyć niską pozycję. Mam nadzieję, że te zmiany spowodują, że uczelnie bardzo szybko będą pięły się w tych rankingach i staną się interesujące także dla studentów i naukowców z całego świata.
Proszę Państwa, ja może dopowiem, że tak naprawdę ustawa, którą dzisiaj debatujemy, uzupełnia przedsięwzięcie, które zostało już skończone. 1 października ubiegłego roku weszły w życie ustawy konstytuujące polską naukę. Mamy w tym momencie do czynienia z kompletem ustaw, które obejmują cały ważny w moim przekonaniu aspekt życia społecznego w Polsce. Myślę o działalności wyższych uczelni, ale także instytucji naukowo-badawczych, Polskiej Akademii Nauk <clears throat> i wszystkiego tego, co się dzieje w nauce i szkolnictwie wyższym. Ta nowa ustawa zawiera cały szereg rozwiązań, które z jednej strony budziły kontrowersje w czasie prac, a zwłaszcza Komisji Sejmowej, ale z drugiej strony w moim przekonaniu tworzą pewne nowe jakości w funkcjonowaniu, zwłaszcza uczelni wyższych. Myślę, że pierwszą, najważniejszą kwestią jest tutaj upodmiotowienie uczelni. Odchodzi się w ustawie bardzo wyraźnie od takiego sztywnego kanonu nauczania, który narzucał poprzez rozporządzenie ministra programy kształcenia na rzecz rozliczania uczelni z tego, na ile skutecznie przygotowuje absolwenta do funkcjonowania na rynku pracy, czyli odchodzimy od programów na rzecz kwalifikacji, tworząc zresztą strukturę, która nazywa się Krajowe Ramy Kwalifikacji. Drugim ważnym elementem jest zwrócenie uwagi na to, że uczelnia to nie tylko nauczyciele akademiccy. Ta ustawa bardzo mocno zwraca uwagę na to, że podmiotem funkcjonowania uczelni są także studenci, doktoranci, pracownicy naukowi różnych szczebli, pracownicy dydaktyczni różnych szczebli. Co może warto tutaj jeszcze powiedzieć, to to, że w ustawie, w drugim artykule, artykułu ustawy nowelizującej dotyczącej stopni i tytułów naukowych, proponuje się dosyć daleko idące rozwiązania upraszczające formułę dochodzenia do stopnia naukowego doktora habilitowanego. Według zapisów w ustawie w tym momencie ścieżka dojścia przez młodego naukowca, który osiągnie odpowiednią pozycję w środowisku i będzie chciał uzyskać stopień doktora habilitowanego, powinna się skrócić do kilku miesięcy w odróżnieniu od sytuacji, która działa w obecnym systemie, kiedy ten czas uzyskiwania stopnia doktora habilitowanego jest znacznie, znacznie dłuższy. Ja myślę, że cały szereg kwestii być może Państwo potraficie przedstawić w postaci pytań, także ja nie chciałbym się tutaj rozwodzić nad szczegółowymi rozwiązaniami ustawowymi, natomiast deklaruję gotowość do odpowiedzi na każde pytanie tego dotyczące. Dziękuję Państwu.
Ja jeszcze tylko może dodam jedno, że ta ustawa była bardzo długo i bardzo dokładnie konsultowana ze wszystkimi środowiskami. Może dlatego te prace nie były tak błyskawiczne, ale zależało nam na tym, żeby tutaj była współpraca wszystkich środowisk, które mają wpływ na szkolnictwo wyższe i na naukę w Polsce.